12 tom, 28 maja 1918 roku. Miłość Jezusa do Luizy nie pozostawia w niej miejsca na żadną inną miłość. Niebieska Mama stara się przebłagać Jezusa, aby nie karał. Kiedy przebywałam w swoim zwyczajowym stanie, powiedziałam do mojego ukochanego Jezusa: Jezu, kochaj mnie. Mam większe prawo niż inni, by być kochaną, gdyż nikogo nie kocham prócz Ciebie, ani nikt mnie nie kocha. A jeśli ktoś zdaje się mnie kochać, to dla dobra, które sam otrzymuje, a nie ze względu na mnie. Tak więc pomiędzy moją a Twoją miłość nie wnika żadna inna miłość. A słodki Jezus powiedział do mnie: Córko moja, to nic innego jak moja najpotężniejsza miłość. Jest ona tak wielka, że zazdrość mojej miłości do Ciebie oddala wszystko od Ciebie. Moja zazdrość jest tak wielka, że czuwam, aby żaden cień miłości stworzenia nie przeniknął do Ciebie. Co najwyżej toleruję, jeśli ktoś Cię miłuje we mnie, ale nie poza mną, gdyż inaczej bym go przepędził. To także oznacza, że ani Ty nie wniknęłaś w żadne serce, ani nikt nie wniknął w Twoje. Potem w nocy powrócili Jezus i Królowa Matka i wołali mnie po imieniu, jakby chcieli, żebym zwróciła na nich uwagę. Jak pięknie było widzieć Matkę i Jezusa rozmawiających ze sobą. Moja niebieska mama powiedziała: Synu mój, co robisz? To, co chcesz uczynić, jest zbyt wielkie. Mam prawa matki i ubolewam na tym, że dzieci muszą tak bardzo cierpieć. Czy chcesz otworzyć niebo, aby zesłać kary i zniszczyć stworzenia oraz pokarm, który jest potrzebny, aby ich wyżywić? Czy chcesz je zalać zaraźliwą chorobą? Co oni zrobią? Mówisz, że kochasz tę moją córkę. Ileż będzie ona cierpiała, jeśli to zrobisz? Nie zrobisz tego, ażeby jej nie zasmucać. I przyciągnęła go do mnie, ale Jezus stanowczo odparł: Nie mogę. Wiele nieszczęść dzięki niej wstrzymuję, ale nie wstrzymuję wszystkich. Moja mamusiu, pozwólmy przejść burzy nieszczęść, ażeby się poddali.
Potem mówili między sobą wiele innych rzeczy, z których nie wszystko zrozumiałam. Byłam przerażona, ale mam nadzieję, że Jezus da się przebłagać.